Cześć, z tej strony Grzesiek Grapella. Dzisiaj niestety gramy bez pokera. Tak, jest to bardzo smutne. Ale no, z tego co widać, wziąłem już, pobrałem jakieś shaderki. Pierwsze lepsze, mam nadzieję, że nie będzie bardzo lagowało i tak nagrywam w trzydziestu F P S-ach, więc... Więc no... No wiadomo, następny odcineczek myślę, że będzie już z pokerem. Postaram się jeszcze nagrać na jutro, czyli na wtorek, za to, że nie było w poniedziałek filmu. No i, no i co? No i dzisiaj spróbujemy ogarnąć już jakieś lepsze itemki. I w następnym odcineczku, jak już będzie poker z nami, postaram się, abyśmy wbili już do Netheru. Jeżeli ktoś nie oglądał, to również zapraszam do moich poprzednich filmów, gdzie znaleźliśmy już portal w sumie. No oraz ciekawy domek tam dalej, za tą wysepką, gdzie farmę zacząłem robić. <clears throat> Tutaj już ogarniemy sobie może właśnie zapalniczkę, żeby była już na następny odcineczek. Pyk. I wrzucę ją do skrzynki. W sumie tutaj nic nie ma, aż się dziwię, nie? Takie pustki się zrobiły, to będę musiał zniszczyć w sumie. Odcinek dzi-, dzisiaj będzie dosyć krótki, bo tak jak mówiłem, no serio bym chciał jednak prowadzić raczej z kimś, niżeli sam. Ale, ale co poradzić? Akurat poker nie miał czasu, żeby ze mną coś nagrać. Także no taka sytuacja wzięła, po prostu, y, się ogarnęła. No ale kij. <clears throat> Mam nadzieję, że ty też będziecie w miarę oglądać. Chwilkę, bo ja nie mam żadnego nawet drewna. Um, czy tu jest więcej? To chyba <laughs> tylko jedno było. Ale dobra, wystarczy na patyki. Um, e, patyki? Dobra, są. Y, jest też dosyć spory ping, ale to jest wina tylko i wyłącznie mojego internetu na aktualny moment. Mm, nie no, w sumie może zrobię sobie... Mm, no właśnie, miecz. No fajnie by było, gdyby jakieś mobki też się zaczęły respić, bo tam tylko są te, y, na aktualny moment <clears throat> zombiki, w sensie ten respich. To niech sobie, sobie leży tutaj. Noc się powoli robi. Tam jest jakaś też wysepka, na którą moglibyśmy w sumie w dzisiejszym odcineczku pójść. Czemu by nie? Jeszcze się prze-, przebiegnę. E... Tutaj była ta krowa? To była ta krowa, to jest ta pierwsza krowa, którą chyba znaleźliśmy, którą chciał poker po prostu <laughs> zjeść. Mm. Tam woda spada, czy tam mamy wodę, wodę mamy, okej, dobra. Możemy w sumie iść poekspić trochę na tych zombiakach, o ile ja się tam w ogóle dostanę, bo ja nie mam praktycznie przy sobie surowca, mam trochę gravel, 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 żwir. Trochę żwiru. Mam trochę żwir, dobra, <laughs> ciekawie. Yy, w ogóle znaleźliśmy właśnie ostatnio, yy, oko endu, a tutaj jest pies pokera. <clears throat> Myślę, że z tymi shaderkami troszeczkę to lepiej będzie wyglądało, troszeczkę będzie bardziej urozmaicone. W sensie ta moja pikseloza, bo i tak, jak wiadomo, no, moje nagrania nie są jakieś super z tego względu, że mam ustawiony niski bitrate, bo wyższego by mój laptop nie wytrzymał. Ale no mam nadzieję, że, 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 że jakoś damy radę. Właśnie, włączyłem ostatnio czat i teraz się będzie wyświetlać reklama serwera. Czy ja tam dotrę jakoś? Postaramy się. Może nie spadnę. Coś będą respić raczej te zombie. O, już się respią. O, to jest mały. To, dobra, tego małego bym nie chciał. On pewnie e, łatwo zabije. Dobra, trochę w sumie zejdziemy niżej, bo chyba będę mógł je dosięgnąć. Zaraz zobaczymy. No, dobra. Cyk. O, zaraz poekspimy tutaj w miarę. Mm, przynajmniej postaram się coś expa zdobyć. Bo czemu by nie? E, tutaj są już jakieś kaktusiki, więc spoko. Dziwię się, że to nie rośnie w ogóle. Przynajmniej takie mam wrażenie ostatniego odcinka. Mm. Zaraz właśnie, prób- zaraz właśnie spróbujemy wziąć trochę pokopać kobla i się przedostać na tamtą wyspę, na którą pokazywałem właśnie na początku teraz odcinka. Czemu się nie respią? Co jest? Odsunę się może. Dobra, zrespił się. Ją. O cholewka, że mnie nie zrzucił. No ale myślę, że to nie jest chyba jakiś super pomysł tutaj się z nimi bawić. Może lepiej idźmy rzeczywiście mm, spróbować właśnie się przedostać na następną wyspę. Myślę, że to będzie raczej lepsza opcja. Ojejej, dobra, tutaj już sobie spokojnie zejdziemy. Okej. Sorry od razu za klawiaturę, że jest tak głośno. Ogólnie przygłośniłem teraz mikrofon, bo w, w poprzednim odcinku zauważyłem, że właśnie mik- mikrofon właśnie pokera był mega ultra głośny, a mnie praktycznie nie było słychać, więc tak trochę kiepsko. Teraz, żebym tego pieska nie zrzucił mu, bo będzie nieciekawie. Dobra, lecimy do góry. Może to zniszczyć. Ojejejej. Ja tutaj wskoczę. Zawsze trochę kamienia za friko, nie? I troszeczkę szybciej niż ja bym miał ze stoniarki to jechać. Okej, dobra, to przepadło, to jest. Jakoś się zawsze ogarnie, no nie? Pyk. Jeszcze ten jeden. O, dobra, udało się złapać. Pyk. Dobra, jeszcze żeby się tu dostać, to dobra. Okej. I wracamy z powrotem. Ogólnie tak trochę zamieszanie, tam już widać chyba ognisko. No, dokładnie. Ten dym cały czas. Tylko teraz się modlę, żeby mi... O kurde, ja myślałem, że jest jakaś nowa animacja biegania. Tylko teraz się modlę po prostu, żeby mi nie lagowało na, na odcinku, nie, na nagrywce. Przed chwilą robiłem sobie niby test i, i wszystko dobrze wyglądało, ale to różnie bywa.
Bo nieraz potrafi się tak zrobić, że zrobi się test, po prostu jest się pewnym, że wszystko będzie się dobrze nagrywało, a, a końcowo to wychodzi całkowicie nie po myśli. No ale dobra, ja teraz zrobię y, jakiegoś szybkiego time, timelapsika, jak tutaj będę to kopał po prostu, no nie? No to widzimy się już za chwilkę. Dobra, już jestem. E, teraz sobie po prostu to przemienimy i lecimy na następną wysepkę. Myślę, że raczej maców nam powinno bezproblemowo styknąć, bo czemu by nie. Tutaj niestety, z tego co widziałem, chyba tam węgiel zniszczyłem i mi po prostu spadł, bo nie wiedziałem, że tam jest dziura na sam dół. No ale to kij, to jeden węgiel, to się nic nie dzieje. Raczej, raczej to teraz na spokojnie nam powinno starczyć maców, jak coś to się wrócę. Po prostu to już y, zrobię cięcie, y, żeby tak nie timelapsować co pięć sekund, bo też mi się wydaje, że będzie jakieś nudne. Ale no, w każdym razie y, również właśnie miło by było, gdybyście właśnie zostawiali więcej komentarzy, chociaż nie powiem, bo jednak zostawiacie je i bardzo się cieszę, że to jakoś wam się podoba ta seria, bo jednak dawno nie było takiej serii na moim kanale, żeby po prostu się tak dobrze przyjęła. Są rzeczywiście jakieś miłe wyświetlenia dla oka oraz komentarze, dzięki którym na pewno mnie motywujecie. O, tu jest owca. Super, będzie na łóżko i w sumie nie wiem na, po co mi łóżko, skoro i tak moby się nie respią. Mm, o, kolejna to, o, fajnie. Yy, mamy teraz melon seeds. Obetniemy owieczkę. Tam jest kolejna jakaś ta... E, e, nie wiem, czy widzieliście. Jest, ale to jest kamienna. <clears throat> Peper, pepem. Tu jest kolejna wysepka, ale to mi się wydaje, że już w następnym odcinku będziemy na nią szli. Raczej. Yy, nie wiem, co z tym jedzeniem. Skoro tu jest ogólnie yy, perła endu, to pewnie gdzieś się da dotrzeć po prostu do endu. Nie gdzieś jest pewnie schowane, tak samo jak yy, to było w poprzednim odcinku z portalem. Chwila, to muszę odłożyć, nie wiem po co to wziąłem w ogóle. Yy, w sumie to jednak wezmę, dobra. Cyk, cyk.
Okej, myku pyku. Chociaż nie, to tak nie, mo nie może być. Um, gdzie bym to mógł dać? To z tą wodą jest trochę tutaj przypał. No nic, dobra, to na, na farmę to dam. Kurde, trochę przypaliłem, ale taki. Zjemy surowe mięso. Znaczy surowe mięso, mięso z zombie. <clears throat> I na farmę po prostu posadzę te pumpkiny i melony. Bo czemu by nie? Może już się trochę ogarnie to do następnego odcineczka e, z tym jedzeniem, bo teraz trochę jest lipa cały czas. To jeszcze widzę, że nic nie urosło. Trochę lipa, nie? Ale teraz ile to lepiej wygląda, nie? O Jezus, spadłem, do widzenia. Ja chyba mam włączone, żeby nie tracić temko. O, na szczęście. Jezus, się wystraszyłem. Ja pierdzielę, ale się wystraszyłem, że straciłem itemki, bo mi nagle zniknęły, nie? Jesus. No nic z tego, że to miał być króciutki odcineczek i teraz jeszcze do tego wystraszyłem, że praktycznie zginąłem. To myślę, że skończymy ten odcineczek na dzisiaj i już zwiedziliśmy jakąś kolejną wysepkę, nie? Następny odcineczek już mam nadzieję, że będzie ze Spokerem, żeby to jakoś było ciekawiej, no nie? Bo też nie chcę dużo po prostu robić bez niego, żeby też go jakoś to nie ominęło. Dzięki wielkie za oglądanie, no i trzymajcie się, cześć!